No, szybko, szybko.
Halo, nie skończy, nie, niechcący skończyłem nagrywanie. Już z nerwów chciałem od, od, chciałem odcięciować, czy jak to się mówi.
<laughs> Szybko, szybko.
Gdzie?
Auta policyjna.
Gdzie jesteś?
Ko no w komisariacie.
Ale ja jesteś jestem.
No tutaj jestem. <laughs> Właśnie.
Ja sobie jeszcze wezmę.
Wychodzimy.
Poczekaj.
Tędy wy wyszliście. Gdzie jesteście?
Ja jeszcze nie wyszłem.
Otwieram wszystkim górę.
A ty zaczekaj chwilę jeszcze.
My wylecimy samolotem, spokojnie. Idź tędy.
No to poczekaj, muszę wejść na górę.
<laughs> Jak ja uwielbiam ten tryb.
Nawet nie jestem w liście poszukiwanych.
Dawaj, dawaj, no szybko. Raz, dwa, raz, dwa. Za chwilę otwieram. My mamy coś lepszego.
A z kryminalistów mam najwięcej pieniędzy, więc za niedługo.
A tutaj nie możemy zrespić. Dobra. <laughs> O nie. Dobra, wychodzimy standardowym sposobem. Nie będziemy się z nimi czaskać. Nie! Nie, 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 nie.
Gdzie on?
O nie. <laughs> O, o, prawie, prawie, dobrze. Wychodzimy. Dobra, i teraz samolot wypadałoby zrespić. Nie, e,
Hello darkness, my old friend.
Nie, nie spadnie. Ktoś tu leci. I już. <laughs>
Działko!
Ej, działa działko, zestrzel tam ten samolot przed nami.
Który?
Jak będziemy blisko.
No to poczekaj, Muszę o, wyłączyć taniec.
Dawaj.
Gdzie? Jaki samolot?
We got the Witcher Hunt.
<laughs>
Dwa działka! O lol. Tego jeszcze wyposażenia nie było. Dobra, próbujcie zestrzelić.
Gdzie?
Przed nami cel. Mamy to! <laughs> To co teraz? Bo mamy bronię. To co, gdzie jedziemy do, na kasyno?
Nie wiem, ja się nie przebrałem.
No to najpierw tutaj, tak? Dobra, to już.
No bo tu jest jeszcze ta maczeta.
No to dawaj. Ja czekam na was z odpalonym samolotem. W sumie... Ktoś tu ma rakietnicę. Nie! Uwaga, rakietnicą strzela pan.
Boże, to jest ten głupi bohater, jakiego nienawidzę. Uuu! Dostałem z rakiety. No serio? Ten Bóg jest niemożliwy po prostu. Niemożliwy!
Spokojnie. Ja się nim będę starał zająć. Ja mam...
Witam was po małym cięciu. Jesteśmy w następnej grze.
Jeszcze Orange został.
Ale ja idę teraz do tego.
Mam prawie cały tycoon zrobiony. Ogólnie.
No też mi się ładuje.
Chwila, jest tylko Orange, Yellow, Red i Blue. Dobrze, że nie wstrzymałem gry.
Mm.
Mm. Kurde, znajdźmy serwer, gdzie się nie ma ten. Jeszcze cięcie zrób.
Tyrael. Tyrael.
Tak?
Czy te drzwi obok yy, tego twojego taj... Nieważne, okej. To robię, to robię cię.
Nieważne na razie, ja...
Wita, też, też was witam po cięciu.
Zaczęliśmy Tycoon. <laughs>
Otworzysz mi te drzwi, czy nie?
A, już. Lecę, bo chcę, a raczej spadam, bo chcę, <laughs> jestem za tobą. Uwaga, uwaga. Y... To było to? Tak.
Hej.
Ale nie możesz nic tykać. <laughs>
Słucham?
Ale nie możesz nic brać na razie.
Czemu?
Lecimy. Juhu. Czarnoksiężniku, ty. Zostaw tego pana w spokoju.
Poczekaj, to na mnie. Muszę pójść do swojej bazy.
Siu, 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 kurde, nie ocaliłem tego gościa, tak jak miało to być. Ale dobra, dam radę. Teraz, niech idzie za mną.
A ja idę do mojej bazy.
O nie.
Idę do mojej bazy po rzeczy.
Zaraz go dobiję moim ogniem. Ha, ha, ha. Łoń. Uhu. Kasa, kasa, kasa. Więcej kasy. Co mówiłeś?
Ja zaraz przyjdę. Ja sobie wezmę rzeczy.
A, tu jest ten. Dobra, cięcie chwilę.
Ho, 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 i to ja rozumiem.
E, do niego chodźmy, bo on ma mały serwer.
Poczekaj, bo mnie jest jakiś ten.
To już wbijam tam, do niego. Oj, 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 oj.
Ja już też dołączam.
Oje, faktycznie, udało się. Teraz dobrze, w końcu się nam udało.
Mhm.
W końcu się nam udało, będzie wspólny serwer. Wszyscy, wszyscy trio... Co jest? To jest... Eee...
Co?
Eee? Jeszcze raz?
To dołączaj do nas, dołączaj do nas, bo u nas są trzy miejsca wolne.
Nie są trzy miejsca, dwa.
Pierwszy Blue Tycoon, Red Tycoon i Yellow Tycoon. A nie, nieważne.
No właśnie.
Okej.
No dołączam do niego i go nie ma. A, wyszukaj serwer, wyszukaj serwer. Po prostu wyszukamy ten serwer, na którym jest. Eee, serwer.
To jak ty do...
Ale tam... Tam masz pięć osób już.
Boże, ja to nagrywam!
Wszyscy są.
Ja już kończę, kończę, zapraszam, znaczy żegnam was. No i widzimy się w następnym odcinku, pa.